Witam wszystkich w czwartej części Let's Play Risen dwa Mroczne Wody. E, przypominam, że ostatnio trafiliśmy na nową wyspę. E, o cholera, <laughs> zapomniałem, jak się nazywa ta wyspa. Ej, to jest tar... tar... Tartuga, tak? Nie tar... Co ty, jaka tartuga? Taka... Taka riguła. Za dużo piratów z Karaibów. Za dużo. Dobra, jesteśmy na tej wyspie. No i co? I z- zaczynamy od zbierania informacji. Z Patty gadaliśmy na statku.
Obawiam się, że tym razem dostawa jest nieco mniejsza.
Pedro.
Dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć.
Co?
Co?
Hmm, Zapomniałeś o dwadzieścia osiem.
Zapomniałeś o dwudziestym ósmym.
Mam własny system, nie mieszaj mi.
Aha.
Przepraszam, przeszkodziłem?
Tak, ale w niczym ważnym. Upewniam się tylko, czy ci bogacze z kaldery mają czym posłodzić herbatę. To nienormalne. Świat się wali. A my martwimy się o każdy grosz i o nasze zyski.
No i to dosłownie.
Szukasz tu pracy?
Tak. Hmm.
Chciałbym zarobić trochę złota.
No.
Zawsze znajdzie się tu jakaś praca.
Co mam zrobić, żeby się do niej zgłosić?
No i bardzo dobrze.
Pogadaj z Osoriem. On tu się zajmuje takimi sprawami. Znajdziesz go w kuchni, w małym domku przy placu.
Spoko. Hmm.
Muszę iść na drugą stronę wyspy.
Niech mnie, odważny jesteś. Wokół biega wszelkiej maści szkaradztwo. Dzikie zwierzęta, zbiegli niewolnicy, piraci. Ta, piraci. Na wschodzie jest ich cała masa.
No to dobrze.
Skoro tam idziesz, musisz mieć dobry sprzęt.
A przy okazji, wiesz coś o piratach?
Wiesz coś o piratach?
Nigdy wcześniej żadnego nie spotkałem, stary. Zapytaj Rockforta, on dużo o nich wie.
Okej.
Czy istnieje mapa tej wyspy?
Spytaj Diffuege, on może wiedzieć. Jest gubernatorem Puerto Sacarico. Nie porozmawiasz z nim, jeśli będziesz tak wyglądał. Włóż chociaż koszulę.
Dobra. No właśnie, a propos ubrania.
Muszę zdobyć jakieś ubranie.
Zgłoś się do Cartera, to strażnik więzienny z wieży. On zawsze ma to i owo na sprzedaż.
Dobra, dzięki.
Gdzie mógłbym kupić zapasy?
Idź do Osoria, może on ci coś sprzeda.
Muszę już iść.
W porządku. Na czym stanąłem?
No. No dwadzieścia dziewięć, no.
Dwadzieścia dziewięć.
Kontynuując, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden.
<laughs> Ciekawy, ciekawy człowiek.
Obawiam się, że tym razem dostawa jest nieco mniejsza.
No, jak widzicie, od jednej osoby dowiedzieliśmy się całkiem, całkiem sporo informacji.
Mniejsza? O ile? Kilku skrzyń brakuje.
Yy, ja się ciągle zastanawiam, czy dialogi nie są troszkę przygłośno.
Wiesz, co zrobił?
Tutaj nie. Tutaj był ten kuch, kuchcik, tak? Osiro, no właśnie. Mm, tu mi brzydko F P S-y coś
Nie teraz.
O, komendant nic nie mówił.
klatkują. A, niech to szlak.
Niech to szlak. Karmię całe towarzystwo, a co dostaję w zamian? Pieprzyć to, powiadam.
<laughs> A.
Masz jakiś prowiant na sprzedaż?
A czego potrzebujesz?
Mm, potrzebuję zapasu.
Potrzebuję zapasu.
Co ty tutaj masz? Grog. Zapasy żywności i rum. Okej, na razie na nic mnie nie stać.
Jest tu jakaś praca?
Praca.
Wreszcie ktoś zapytał. Chcesz zarobić dwieście sztuk złota? Umiesz gotować?
Oczywiście. Nie.
Umiem smażyć mięso.
To znaczy, potrafisz je przypalić, obracając narożnie.
Chyba. A.
No cóż, przydasz mi się jako posłaniec, ale i tak będę potrzebował pomocy w kuchni.
Mm.
A twoja dziewczyna?
Okej.
Wygląda na taką, co zna się na kuchni.
A ty wyglądasz jak stary dziwak, który prosi się o kopniaka w jaja.
<laughs> No proszę. Eee.
To chyba znaczy nie.
Tak więc nie mam pracy. Dla obojga.
Co? Oj, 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 Patty. Eee. A ciekawe.
Jak mi idzie?
I tak jesteś zbyt pewny siebie. Mamy misję do wykonania.
Okej. Co do sprawy Helly.
Co do spraw kuchennych...
Nie ma o czym gadać.
Hmm. Złotousty?
Teraz jeszcze nie dam rady tego zrobić.
Aj. Ajajaj.
Tylko przez jeden dzień.
Więc zaoferowałeś moje usługi, ale swoich już nie?
No cóż, ja jestem... A ty jesteś...
Istnieje określenie na facetów takich jak ty. I nie jest to kapitan.
<laughs> No, coś takiego.
Moglibyśmy zrobić użytek ze złota.
My? Mam wykonać całą pracę, a ty weźmiesz za nią zapłatę, co?
Mogę pomóc załatwić dostawy z miasta.
O, a może wybierzesz dla mnie jakiś nowy strój właściwy dla innych usług, do których zechcesz mnie wynająć?
Ej, no spokojnie.
Dobra dziewczynka.
Powiedz to jeszcze raz, a stracisz drugie oko.
He, zaryzykowałbym, ale... Cholera. Hmm.
No dobra.
Czekaj tu.
Tak.
O, komendant nic nie mówił. Chyba zrobił coś...
Hmm.
Co do tej pracy...
O, zmieniłeś zdanie?
Jeszcze nie.
Dlaczego wciąż rozmawiasz?
No i kicha.
Chyba zrobił coś okropnego.
Kicha, kicha, Patty. Chodź ze mną.
Chodź ze mną.
Siebie.
Chyba zrobił coś okropnego tej swojej dziewczynie.
Ta. No niedobrze, no, ale nie spodziewałem się tego. No proszę, proszę.
A, chodźmy. Chodźmy.
To było bardzo ciekawe.
Jak to brakuje?
Sebastiano.
Piraci musieli wkraść...
Muszę usłyszeć raport porucznika.
No spoko.
Piraci... Bzdura.
Jakieś problemy?
Można to tak nazwać.
Aha.
Chodzi o Di Fuegę. Ten facet doprowadza mnie do szału. To cywil bez bladego pojęcia o wojaczce. Ale to jego Wysoka Rada uczyniła dowódcą.
A, zazdrość? Hmm.
Musisz słuchać jego rozkazów?
Jako dowódca tutejszej straży nie mam wyboru. Spójrz tylko, jak rozmieścił strażę. Mam teraz tak mało ludzi, że nie mogę zapewnić bezpieczeństwa osadzie. A teraz jeszcze oczekuję, że wyślę ludzi do kryjówki piratów. No szalał, jeśli sądzi, że te zakapiory będą z nim rozmawiać.
No. <clears throat> Ja mogę iść do kryjówki piratów. Jakby co?
Szukam piratów.
Czekaj, znam cię. To ty jesteś tym facetem, którego wyrzucił Sebastiano.
We własnej osobie.
A.
Pewnie więc ciebie szukam. Może to ty zaniesiesz wiadomość piratom.
Bardzo chętnie.
Dostaniesz sto sztuk złota za dostarczenie jej i kolejnych sto za odpowiedź. Co ty na to?
Hmm.
Sprawiłeś sobie posłańca.
Oto list. I złoto. Kryjówka piratów jest gdzieś tutaj, na wyspie. Zapewne na północnym wschodzie. Ale zanim wyjedziesz, musisz się solidnie zaopatrzyć.
Okej.
Dobry pomysł.
Pedro powie ci, gdzie możesz znaleźć to, czego potrzebujesz.
Już z nim rozmawiałem.
Więc wiesz, jaka jest sytuacja.
Tak. Hmm. A nauczysz mnie walczyć mieczem?
Nauczysz mnie walczyć mieczem?
Mogę udzielić ci kilku przydatnych wskazówek. A może próbny pojedynek na rozgrzewkę?
Yy, nie.
Mo-
Chętnie.
Hmm, na razie na nic mnie nie stać. To jest w chuj wszystko drogie.
Wy...
Piraci musieli wkraść się w nocy do magazynu.
Ciekawe jak tutaj jest, czy dla początku nie mamy złota lalic, a potem sramy złotem, czy przez
Ale nocą stoją tam strażnicy, prawda?
Yy...
całą grę będziemy dziadować?
Wynoś! To ma znak.
Uj! Spokojnie, spokojnie. Patty, rusz dupę.
Właśnie tak, chodźmy. Nie próbuj niczego Chodźmy wreszcie coś zjeść.
Rusz dupę. Jejku, spokojnie. O, jabłko, haha. Jabłko zawsze dobre. Y, jeszcze mi tu zalatuje jabłko. Kokos, proszę.
Ale dobra, chodźmy szukać... Yy... O, skrzynia. Jak miło. Oj, Patty, jak ty fajnie skaczesz. dziesięć sztuk złota, no. Ale zapasy żywności, super. E, chodźmy poszukać...
Co ma znaczyć to?
No.
Mm.
Tego, tego, tego.
Strażnicy byli gdzie indziej, ser.
Kogoś ważnego.
Gonili zbiegłych niewolników, ser.
Strażnik, strażnik.
Dokąd idziesz?
Strażnik. Aha. A właśnie.
Chcę porozmawiać z Difuegiem.
Co, nie można?
Zanim zobaczysz się z gubernatorem, załóż jakieś porządne ubranie.
Aha, no to luz, luz. Mówisz porządne u-
Mam nadzieję, że wiesz, jak się zachować w cudzym domu.
ubranie, no spoko.
A może się zgubiłeś? Mam nadzieję.
Ej, kto cię tu zapraszał?
Luzuj, luzuj, czyli na górę nie mogę iść.
Wynoś się stąd.
A, jednak nie.
Nie próbuj niczego innego.
Już spokojnie, ziomki. Ohoho. Nie. Gdzie jest ten gościu?
Co robili?
Nie wiń posłańca, ser.
Więc kogo mam winić, poruczniku?
Gościu, gościu od, od, od yy, ubrania. A, bo tam dalej jest jeszcze wioska, spoko. Już kumam, już kumam. Ale, hmm, wybaczcie mi, ale, ale odgłosów wypowiedzi. Głośność dialogów chyba jest troszeczkę za głośno. Tak mi się wydaje. Tak ociupinkę. Zioło jak najbardziej. Coś z tyłu jest. Zawsze coś z tyłu bywało ciekawego, proszę. Krwawy korzeń jak najbardziej. Wiadomo, na początku no wybaczcie, ale... A, Jezu, się wystraszyłem, że coś tu jest. Ale będę zbierał wszystko. Indyk jak najbardziej. Co macie? Trzymano surowe jak najbardziej. Fajnie, że zbiera to z automatu i nie trzeba yy, otwierać jakiegoś takiego menu, że trzeba wziąć czy coś, tylko po prostu hyc i bierze. To jest bardzo, bardzo yy, wygodne. No i skrzynka, no proszę. Aha, aha. No jak najbardziej, spoko. Pusta jest na pewno? Jezu! Pusta, dobra. Eee, tam dalej jest jakaś jaskinia i to na razie mnie nie interesuje. Co? Ale bez kitu tu nic nie ma? Tu jest tylko jakieś puste łóżka? O, dziwne. O, brudna koszula. Jak najbardziej. Yy, przedmioty. Ekwipunek. Tak jest. Brudna koszula. No, już jest coś. Już jest coś. Czy... O, proszę. Jednak jeszcze nawet trochę daje mi jakichś bonusów. No spoko.
Ej, czy my tam chcemy iść? Czekajcie, tu jest zejście. Tam dalej może... Może nie bardzo. Nie. E, Pytanie, czy możemy teraz normalnie tam wejść na górę i sobie pogadać, czy jeszcze nie? Chyba teraz powinniśmy już normalnie przejść, mam taką nadzieję. Ej, a, tam jeszcze są budynki.
To wina Difuego. Kazał mi zmniejszyć liczbę strażników o połowę.
No spoko. Mogę teraz wejść? O!
Możesz porozmawiać z gubernatorem.
No cieszę się niezmiernie. A więc tutaj jest ten cały gubernator, no więc spoko. Czy coś tu masz ciekawego? Nie. Difego.
A co mogę zrobić dla ciebie?
Oj, śmierdzisz mi jakimś szlachcicem za pięć groszy. Mm,
Co masz na sprzedaż?
Mam tu kilka rzeczy, które trz- Pamiętaj tylko, że nie ma nic za darmo.
No jasne, jasne.
Co?
U, jedwabna koszula, elegancka kamizelka. Czarne spodnie, eleganckie. Proszę, proszę, ale wszystko takie eleganckie. Ech, potrzebuję...
Potrzebna mi mapa wyspy.
No właśnie.
Ha, za sto sztuk złota będzie twoja.
Hmm. Niech będzie.
Niech będzie.
Gdzie ją włożyłem? Aha, proszę.
Okej, mapa się zawsze przyda.
Rockford polecił mi zanieść piratom list.
Mm, masz go przy sobie?
Tak.
Niech spojrzę. Zapieczętowany. Dobrze. Uważaj, żeby taki pozostał, aż dotrze do adresata. Zrozumiano?
Oczywiście.
Tak. Po co to oglądałeś? No ale dobrze.
Czy dobrze słyszałem, że uciekli wam niewolnicy?
Słowo niewolnicy nie jest najlepszym określeniem.
<clears throat> Ej, co za pech.
Wolę termin mm, przymusowa siła robocza. Te dzikusy powinny być nam wdzięczne za to, że zapewniamy im odzież i dach nad głową.
Ach tak? Aha.
Ale nie, wciąż uciekają do dżungli, żeby żyć jak zwierzęta. A potem jeszcze próbują się mścić na tych, którzy się nimi opiekowali.
No może nie podobają mi się klatki.
Zazwyczaj jestem wyrozumiały, ale z tymi renegatami trzeba ostro. Tylko w ten sposób masz pewność, że cię zrozumieją. Właśnie dlatego wyznaczyłem za nich nagrodę.
Jaką? Hmm.
Ile wynosi nagroda?
Jest ich trzech, więc po sto sztuk złota od łebka.
trzysta sztuk złota, powiadasz? Hmm.
Mogę się nimi zająć.
No niech będzie.
Zrobisz to dla mnie? Brawo! Złoto będzie na ciebie czekać tutaj. trzysta sztuk złota za trzy głowy.
Okej. No i dobra, i to wszystko. Mapa tej wyspy. No i bardzo dobrze, mamy mapę. Mapa morska. Hmm. A, mapa szybkiej podróży też jest bardzo fajnie. No proszę, nawet rozbudowana ta wyspa. Nie powiem. Ale okej, co my tutaj mamy? Pomoc kuchenna, posterunek piratów, nagroda, okej. Jeszcze jedno bym zrobił. Miecza, miecz bym dał sobie pod jedynkę. Tak, jakoś czuję się lepiej z tym. No i co?
Tifuego! Wysoka Rada...
Mm,
Wybacz.
nie.
Tifuego! Wysoka Rada nie powinna pozwolić cywilowi!
E, tutaj mamy jeszcze budynek. I bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jakąś wieżę czy coś w tym stylu. Ja się oczywiście rozglądam za jakimiś ziółkami każdego rodzaju. Hm. No, F P S-y coś mi brzydko spadły. Hmm. To, tu jest więzienie. Carter, co masz ciekawego do powiedzenia?
Pe-
No pewnie. Hmm.
Co tu robi ten więzień?
Wysłaliśmy go na pola z Molukasami.
Aha.
Ale Riley stwierdził, że będzie sprawiał kłopoty. Więc przez parę dni będzie się dusił w wieży.
Słyszałem, że sprzedajesz ubrania.
Tak? Kto tak powiedział?
Hmm.
Pedro coś wspominał.
Rozejrzyj się. Wyglądasz, jakbyś potrzebował
Okej, pokaż co masz. Skórzana koszula za sto pięćdziesiąt. O, to już jest dużo cenniejsze. E, pytanie tylko, czy tutaj złoto moje powinno chyba być gdzieś podane. Ale nie widzę. A z chęcią zobaczę, ile mamy złota. Eee... A, tu czterysta trzydzieści pięć. E, to nie jest źle. Kurde, nie jest źle, ale mogło być lepiej. Mogło być lepiej. Dobra.
Ten drań zwinął wszystkie moje rzeczy.
Largo.
Sprzedał już moją czerwoną chustkę.
Aha.
Widziałem swoje buty przed łóżkiem jakiegoś pacana w koszarach. A mój kolczyk z czarną perłą zatrzymał dla siebie. Ha, widać nie tylko ja mam pecha, co? Kolesie z inkwizycji cię wyrzucili.
Hmm.
Wszystko idzie dobrze w magazynie?
No proszę, proszę.
<laughs> Hmm.
Mamy z Inkwizycją sprzeczne interesy.
A, czyli ciebie też wyrzucili.
No, coś w tym stylu.
Inkwizycja może powiesić się za jaja.
<laughs> I teraz mówisz w moim języku.
Hehehe.
Co teraz zrobisz?
Oj. Hmm.
Nie wiem. Dołączyć do piratów?
Piraci, tak? Dam ci pewną radę. Wśród piratów jest ktoś, kto może dać ci wytrych.
No proszę.
Zdobądź go i przynieś tutaj, a pokażę ci, jak go używać.
Dobrze.
Hmm.
Udaj się do kryjówki piratów i znajdź kowala o nazwisku Stone. Jest mi winien przysługę, więc da ci go za darmo, jeśli dowie się, że to ja cię przysłałem.
Jak mam to udowodnić?
Zanieś mu coś mojego, moją chustkę albo czarną perłę.
Okej.
Skąd wezmę chustkę?
Carter sprzedał ją strażnikowi Rileyowi. Ten Lizus nosi ją bez przerwy. Wyzwij go na pojedynek, wtedy strażnicy się nie wtrącą.
Skąd wezmę perłę?
Aha.
Wiesz, jak okradać ludzi?
Eee...
W porządku, wiem wszystko o tym fachu.
Hmm.
Twoje buty są w barakach?
Spokojnie, ci dranie idą spać w nocy jak wszyscy. Wśliźnij się i je zabierz. Łatwizna. Wiesz, jak to zrobić, uczyłem cię.
Aha.
Można tam zwędzić jeszcze więcej.
Skąd?
Wiesz, jak...
Eee...
W po...
A, to już słyszeliśmy?
Muszę już...
Za...
No dobra, czyli mam po prostu...
Nie... Te dranie każą mi pracować o suchym pysku.
A, sorry, sorry, że przewinąłem.
Na zdrowie.
O, jesteś zbawcą.
Okej, nie ma problemu. E, zyskaliśmy uwolnić Larga ubranie pirata. Ha. Aha. Nie, to już odpada czarna perła. Ale, ale te buty i ta chusta. Znaczy ta chusta to pewnie będziemy się bić i na razie na, dostajemy w pieprz. Ale te buty myślę, że to nie jest takie, taka zła opcja. Przynajmniej na obecną chwilę jest to chyba najlepsze rozwiązanie. I stoją w jednym z baraków, tak? No to czyli w nocy będziemy musieli się zakraść, ale to tym zajmiemy się w następnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zwiedziliśmy sobie e, tą, tą osadę.
Di fuego!
O Jezu, teraz będą krzyczeć.
Wysoka Rada nie powinna pozwolić cywilowi na objęcie przywództwa.
Naprawdę, serio, już cichutko. O, no, mam nadzieję, że się wam podobało. No, to wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!